Elo, cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i mamy wreszcie nowy update, na który, słuchajcie, każdy czekał i jest to, słuchajcie, druga część halloweenowego update'a, który, moi drodzy, był największym update'em dotychczas, słuchajcie, w Pet Simulatorze. Może nie dotychczas, moi drodzy, ale najbardziej wyczekiwanym, słuchajcie, update'em i, moi drodzy, po awarii Robloxa wreszcie mamy, słuchajcie, odkładany update, który, moi drodzy, dodał nam, słuchajcie, podwojone candy, czyli podwojone, słuchajcie, zdobywanie cukierków. Mamy, moi drodzy, parę takich strasznych, słuchajcie, upgrade'ów. Mamy, moi drodzy, Mystery Merchant, o którym, słuchajcie, więcej wam opowiem. Mamy, moi drodzy, Huge Pumpkin Cata, który, moi drodzy, jest po prostu czymś zarąbistym, ale później wam też o tym, słuchajcie, opowiem. Mamy, słuchajcie, Giant Present Event, mamy Reward Overhaul, czyli, moi drodzy, mamy nowe rewardy, Cursed Egg Buff, słuchajcie, i wszystko wam o tym, słuchajcie, opowiem w tym odcinku. I pamiętajcie, żeby koniecznie, słuchajcie, stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napisać w komentarzu wasz nick z Robloxa, ponieważ, słuchajcie, startuje nowy konkurs, słuchajcie, na tego pięknego, słuchajcie, Vampire Bata złotego, moi drodzy, 734 miliony, moi drodzy, więc, moi drodzy, jeżeli chcecie, moi drodzy, go zdobyć, to pamiętajcie, łapka w górę, sub z dzwoneczkiem i żeby napisać wasz nick w Robloxie w komentarzu, słuchajcie, a zobaczmy, kto wygrał zwykłego Vampire Bata, a więc gratuluję, zaprosiłem do znajomych, pamiętaj, aby zaakceptować i dam ci tego peta. W każdym razie, moi drodzy, jak już pewnie czekaliście niecierpliwie, słuchajcie, mamy nowy update i wreszcie możemy się cieszyć, słuchajcie, nowymi rzeczami i o tym wam, słuchajcie, opowiem w tym odcinku, jak można zdobyć nowego kota zupełnie za darmo, jak można, moi drodzy, wykorzystać najmocniej ten update. W każdym razie na samym początku, słuchajcie, pójdziemy sobie do Halloween i wszystko wam zaraz, słuchajcie, pokażę po kolei, jak leci, słuchajcie. No i teraz jesteśmy już, słuchajcie, już w strefie Halloween i tak wiem, nie będę mówił cały czas, moi drodzy, i słuchajcie, bo to, słuchajcie, jest troszkę dziwne. W każdym razie mamy tutaj odnowione jajko, zobaczcie, ogólnie to jest właśnie to jajko, o którym wam mówiłem, słuchajcie. To jest, moi drodzy, jedna z największych zmian w nowym update'cie w Pet Simulatorze i to jajko, moi drodzy, jak pewnie widzicie, zostało zmienione, ponieważ, słuchajcie, było bardzo dużo różnych tam teorii i różnych, moi drodzy, tam ludzie narzekali, że to jajko raz było za mocne, raz było za słabe, no i wreszcie postanowili, że będzie kosztować ono 750 tysięcy, ale będzie ono troszeczkę inne, słuchajcie, i będzie miało zmienione rzeczy w sobie. Więc, moi drodzy, jest to naprawdę mega ciekawa zmiana i zaraz, słuchajcie, sobie wypróbujemy, ale na samym początku zajrzymy do listy wszystkich rzeczy zupdate'owanych przez właśnie Pet Simulatora. Zobaczcie teraz, jesteśmy właśnie na oficjalnej stronie Big Games, gdzie mamy o tym właśnie Halloweenvember, moi drodzy, zobaczcie, jak oni to fajnie nazwali, Halloweenvember, czyli, moi drodzy, jakby Halloweenowy November, czyli listopad Halloweenowy. W każdym razie, moi drodzy, update miał być właśnie, czytam tutaj, że update miał być 30, słuchajcie, czyli w sobotę, ale Roblox miał 3-dniową awarię, no i niestety nie mogli tego zrobić, więc mamy tutaj teraz drugą część tego, słuchajcie, update'u. Mamy, słuchajcie, teraz, uwaga, Spooky Upgrade, czyli, moi drodzy, mamy nowe upgrade, słuchajcie, które możemy kupić, zobaczcie, za cukierki. To jest coś ultra fajnego, ponieważ, zobaczcie, mamy tutaj nowe możliwości, jak na przykład Mythical Pets Chance, moi drodzy, czyli coś ultra, ultra fajnego, co jest mega fajne, czyli, moi drodzy, mamy większą szansę na wydropienie Mythicali, ale, moi drodzy, musimy to zrobić przed 13 koniecznie, ponieważ jest to, moi drodzy, ograniczona czasowo, słuchajcie, w ogóle funkcja, to Spooky Upgrade, musimy, słuchajcie, koniecznie w to zaopatrzyć. Mamy teraz, moi drodzy, Mystery Merchant, czyli, moi drodzy, mamy ten sklep, który jest taki tajemniczy, słuchajcie, i, moi drodzy, Every Midnight, czyli każdej północy, słuchajcie, podczas każdej północy, słuchajcie, czyli mega późno, słuchajcie, jakiegoś tam chyba uniwersalnego, słuchajcie, Będzie właśnie ten Mystery Merchant, słuchajcie, pojawiał się na różnych serwerach i będzie on przez pewien czas tam jakby siedział i oferuje on 80% przeceny, naprawdę, wow! I to jest naprawdę mega fajnie i możemy to znaleźć, słuchajcie, w jaskini Spawnworld i w Trading Plaza, więc mamy tutaj przynajmniej informację, mam też, słuchajcie, odliczanie chyba, ile on tutaj będzie. I mamy teraz, moi drodzy, Huge Pumpkin Cata, który, moi drodzy, o dziwo nie jest płatnym petem. Jest to, moi drodzy, pet, który możemy zdobyć, słuchajcie, poprzez otwieranie właśnie nowych Cursed Eggów, czyli tych za 750 tysięcy i jest on naprawdę mega fajny. I mamy tutaj, moi drodzy, też Giant Present, czyli ten wielki prezent, który z początku był chyba, moi drodzy, właśnie tam na Trading Plazie, będzie się spawnił co 20-30 minut na różnych tam miejscach, nie wiadomo do końca gdzie, i musimy po prostu znaleźć taki i będziemy mieli tam super fajne rzeczy. Mamy tutaj, moi drodzy, nowe rewardy, to już nie będę, słuchajcie, tego wam czytał. Mamy, słuchajcie, Cursed Egg Buff, czyli, moi drodzy, zobaczcie, Preston pisze, że obudził się rano i poczuł, że może jednak spróbuje jeszcze raz go poprawić. No i tutaj mamy jeszcze parę fajnych rzeczy, nowe animacje, słuchajcie, Dark Matter Animation, Chest Memory Leak, tutaj troszkę ponaprawiali nam rzeczy i mamy też, moi drodzy, Interface Improvement, czyli naprawdę parę bardzo fajnych zmian, które nam, słuchajcie, pomogą grać po prostu przyjemnie w Pet Simulatora i dzięki którym po prostu poczujemy się lepiej grając. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, mamy tutaj zmianę interfejsu, zobaczmy sobie, no troszkę, słuchajcie, inaczej jest chyba tutaj, inna czcionka jest leciuteńka, leciutko, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, zrobimy teraz tak, że spróbujemy tego Huge Pumpkin Cata zdobyć i zobaczcie, jak to działa, ponieważ, moi drodzy, otworzymy sobie teraz dwa te jajka i proszę, żeby naprawdę wyleciało nam z któregoś, uwaga. Proszę, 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 mamy, ach, Vampire Bata, niestety, moi drodzy. W każdym razie stać mnie jeszcze, słuchajcie, na dwa te jajka, więc otworzymy, słuchajcie, sobie dwa te jajka. I teraz proszę, Pet Simulator, Preston, czy cokolwiek w ogóle. Jest nowy update, błagam was, żeby mi coś wypadło fajnego z tego jajka. Więc uwaga, jedziemy teraz, moi drodzy, uwaga, uwaga. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i proszę, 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 proszę. No i mamy dalej Vampire Bata. No niestety, moi drodzy, mamy dalej Vampire Bata, ale teraz proszę, teraz naprawdę musicie, musicie to zrobić, słuchajcie, uwaga. Da, proszę, o, zobaczcie, ile gości mamy mythicali w ogóle, wow. Dobra, jeszcze raz, uwaga, ostatnie, nie, nie ostatni, jeszcze nie ostatni raz, bo jeszcze, słuchajcie, dorobimy sobie tego candy, ale proszę, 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 ach, Vampire Bat, niestety. Ale jestem mega ciekaw, o, to jest to Spooky Upgrade, ogólnie, moi drodzy, to jest właśnie Spooky Upgrade, zobaczcie, you keep upgrade even after event ends. Ok, czyli upgrade'y, które właśnie tutaj zdobędziemy, będziemy mieć, moi drodzy, to jest bardzo ważne, nawet po tym evencie. Zobaczcie, nawet kiedy event się zakończy, to my te upgrade'y będziemy mieć i to jest mega ważne, żeby sobie je wszystkie zakupić, ale zobaczcie, jakie one są drogie. Mamy tutaj szansę na more storage, czyli, moi drodzy, mamy tutaj upgrade, który nam daje więcej przestrzeni w naszym, słuchajcie, plecaku, czy w naszym, moi drodzy, magazynie i kosztuje on pół miliona, słuchajcie, cukierków. Mamy tutaj Mythical Pets Chance i to jest, moi drodzy, najważniejszy chyba upgrade, ponieważ dzięki niemu będziemy mieli większe szanse na zdobycie Mythicali podczas openingu i on, moi drodzy, jest akurat mega fajny, ale nie mamy niestety tyle candy. Mamy tutaj, moi drodzy, upgrade na more candy, czyli będziemy, słuchajcie, będzie nam wypadać więcej candy i to jest mega fajne też. Mamy tutaj upgrade na more diamonds, czyli więcej diamentów.
Mamy tutaj upgrade na Better Re-Enchant, czyli, moi drodzy, lepsze enchantowanie ponowne i mamy tutaj Legendary Pets Chance, czyli, moi drodzy, mamy tutaj upgrade na to, żebyśmy mieli, słuchajcie, więcej szans na legendarne pety. Ale co mnie dziwi, zobaczcie, to ma różne levele, a już pierwszy level Mythical Pets Chance kosztuje aż 8 milionów, słuchajcie, tych tutaj cukierków, więc naprawdę sporo. Ogólnie, jak pewnie pamiętacie, to najfajniejszą, słuchajcie, przynajmniej według mnie, jak tak zobaczyłem, opcją na farmienie, słuchajcie, candy coinów jest właśnie, słuchajcie, korzystanie z tych dużych skrzynek, które tutaj upadają, więc sobie zobaczymy, o, przejdziemy tutaj komuś, zobaczymy, tutaj wtrynimy się do kogoś. I zobaczmy, ile teraz, słuchajcie, coinów dostaniemy, ile cukierków dostaniemy, słuchajcie, za taką jedną skrzynkę. Więc zobaczmy sobie, słuchajcie, nasz opening i uwaga, mamy, moi drodzy, ej, teraz, słuchajcie, nie dostaję w ogóle candy coinów. Ej, halo, candy coiny. Co jest? Ej, czemu nie dostaję candy coinów? Bez jaj, ej. Co jest grane? Ej, czy wy to widzicie? W ogóle nie dostaję żadnych candy coinów, aha. O nie, this server is closing! Zobaczcie, niestety serwer się zamyka. No, jesteśmy, słuchajcie, na nowym serwerze i nareszcie działają. Zobaczcie, ile w ogóle, wow, ile możemy teraz cuksów zebrać, słuchajcie, na jednej takiej skrzyni. Zobaczcie, 100 tysięcy na takiej jednej, co jest? Ej! Wow, ale dużo, zobaczcie. Aż się buguje to wszystko. Nice, zobaczcie, bo ogólnie czasami są takie bonusy specjalne. Jak trafimy bonus, słuchajcie, to jest totalnie OP. Zobaczcie, mamy teraz 30-40 tysięcy, ale zaraz, jeżeli trafimy, słuchajcie, jakiś bonus fajny, to będziemy mieli może i nawet 100 tysięcy. Mamy 73 tysiące, wow. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, pójdziemy sobie teraz jeszcze raz do Halloween eventu i spróbujemy po raz ostatni otworzyć, słuchajcie, to nasze jajko i zobaczymy, czy wypadnie nam coś autentycznie fajnego, więc uwaga, uwaga, jeszcze ostatni opening, proszę, mamy jakiś tam pół milimetra procent szans, słuchajcie, że trafię, no nie trafiłem. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, pamiętajcie, żeby koniecznie wpaść na Discorda i widzimy się już w następnym odcinku jutro, więc do zobaczenia, słuchajcie, w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć i pa pa.